Ostatnio daliście mi kilka fajnych pomysłów na nagrania, czyli tak, dotarły baterie high output 5 amperowa. Mamy też tą high output 2,5 ampera. Porównamy te dwa klucze, bo to jest nowy Milwaukee i starszy model Milwaukee. Porównamy je dwa oba. Do tego pytaliście też o porównanie go z podróbą DeWalta, którą też mam. Też możemy do tych kluczy to porównać. I oczywiście też pytaliście o Milwaukee tego DCF 921, jak on wypada przy tych kluczach Milwaukee, także wszystko porównamy, będzie co oglądać, także zapraszam do obserwacji profilu, a testy okażą się na moim kanale YouTube, także będą w najbliższych dniach dostępne i zobaczymy, jak to wszystko się wykłada w praktyce. Zrobimy kilka testów i będziecie mieli porównanie, czy warto też takie baterie kupić. Zrobimy test, bo nie wiem sam, czy one są mocniejsze. Niby w komentarzach było, że warto je kupić, bo one są bardzo mocne. Także zobaczymy, czy taka zwykła 3-amperowa bateria jest podobnie do tej high output baterii, czy jest sens dodawać pieniądze, czy nie. Także zapraszam do obserwacji. Pozdrawiam, trzymajcie się.